Warkocze moje, gdy wam śpiewam, w rytm twista sięgną, w piosence każdej pomagają mi. Warkocze moje, jak widzicie, potrzebne mi są, choć z warkoczyków niemal każdy drwi. Niemodny warkocz, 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 powiadają zetnij warkocz, warkocz, doradzają po co do warkoczy się wtrącają, któż to wie. Niejednych kłuje w oczy urok tych warkoczy, o warkocze cały bój się toczy, ja nie zetnę jednak my warkoczy nie. Warkocze moje, kiedy tańczę, rytm tańca sięgną, więc w tańcu także pomagają mi. Warkocze moje i do tańca potrzebne mi są, co mnie obchodzi, że z nich każdy drwi. Warkocze moje, kiedy tańczę, w rytm tańca sięgną, więc w tańcu także pomagają mi. Warkocze moje i do tańca potrzebne mi są, co mnie obchodzi, że z nich każdy drwi. Niemodny warkocz, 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 powiadają zetnij warkocz, warkocz, doradzają po co do warkoczy się wtrącają, któż to wie. Nie jednych kłuje w oczy urok tych warkoczy, o warkocze cały bój się toczy, ja nie zetnę jednak my warkoczy nie. Ja nie zetnę jednak my warkoczy nie. Ja nie zetnę jednak my warkoczy nie, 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 nie.